Błogosławieni miłosierni pod tym hasłem już w lipcu, tutaj w Krakowie, spotkają się z Ojcem Świętym młodzi ludzie z całego świata.
Dlatego właśnie tutaj otwieramy dzienniczek miłosiernych, z którym wyruszymy w całą Polskę, po to, żeby przekonać Was, że miłosierdzie nie jest zarezerwowane dla świętych czy wybranych.
Przedstawimy Wam bohaterów dnia codziennego, którzy są dowodem na to, że dopiero gdy zaczniemy żyć miłosierdziem na co dzień, zaczniemy życie na pełnej petardzie.
A pierwszym z nich będzie chłopak, który w momencie największego cierpienia otrzymał miłosierdzie wykraczające poza horyzonty, a dziś przekazuje je jeszcze dalej.
I to dokładnie poza horyzonty, bo tak nazwał swoją fundację. Niosąc pomoc ludziom po wypadkach, pomaga uwierzyć im, że bariery istnieją tylko w naszych głowach.
Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Jasiek Mela, który udowodnił, że niemożliwe nie istnieje.
Skoro jest powiedziane, że miłosierni sami doznają miłosierdzia, to znaczy, że dobro, które jeżeli je dajemy, to ono do nas wraca. Mój wypadek miał miejsce trzynaście lat temu, ja wtedy miałem trzynaście lat. Porażenie prądem wysokiego napięcia, piętnaście tysięcy voltów przepłynęło przez moje ciało. Po wypadku na trzy miesiące trafiłem do, do szpitala, gdzie lekarze, ratując mi życie, amputowali mi rękę i nogę. Niepełnosprawność kojarzyła mi się po prostu z końcem świata, z świata, z totalną taką nie, nieaktywnością życiową. Dla mnie to jest, to jest koniec. Perspektywa wyprawy na, na biegun, czy w ogóle po prostu zrobienia czegoś niezwykłego, była dla mnie takim światełkiem w tunelu i okazją do pokazania tak naprawdę przede wszystkim sobie na początku, że, że jestem coś wart. Każda podróż, jak mawia Marek Kamiński, jest podróżą w głąb siebie, podróżą, w której stajemy przed jakimś takim zwierciadłem swoich słabości, swojego, swoich różnych ograniczeń, różnego rodzaju niepełnosprawności, bo każdy człowiek jest w jakiś sposób niepełnosprawny.
Okazało się, że nie tylko dochodząc na biegun północny czy południowy, nie tylko pomogliśmy Jaśkowi, ale też no, w pewnym sensie szeroko Jasiek szeroko otworzył drzwi innym ludziom, którzy stracili nadzieję na normalne życie, przez chociażby Fundację Jaśka e, Poza Horyzonty. Także okazało się, że ta idea prowadziła da- dalej niż tylko na biegun. Pamiętam, że kiedyś przeczytałem takie zdanie, że człowiek jest tym, co daje innym, i rzeczywiście tak jest. Wszystko to, co zrobiłem tylko dla siebie, jakby tego nie ma, a wszystko to, co zrobiłem dla innych, ciągle jest też dla mnie.
Od siedmiu lat prowadzę Fundację Poza Horyzonty. To jest fundacja, która skupia swoje działania, można powiedzieć, na dwóch takich torach. Jednym z nich jest pomoc w finansowaniu protez dla osób po amputacjach. Drugą rzeczą, dużo ważniejszą, jest inspirowanie ludzi do, do aktywnego życia. Te doświadczenia, których, które kiedyś próbowałem jakoś wykasować ze swojej głowy, te trudne doświadczenia, wypadek, śmierć brata, pożar domu, zrozumiałem, że one mogą być tak naprawdę moim narzędziem do pracy. Zobaczyłem, że kiedy spotykam się z kimś w szpitalu, kiedy z nim pogadam, kiedy przyjdę w t-shircie, kiedy podciągnę nogawkę, pokażę protezę, zdejmę ją, zrobię parę kroków, przebiegnę, to widzę, że, że, że to już bardzo działa. To jest taki dowód na to, że, że można, że zobacz, ty za jakiś czas, jak się ogarniesz, jak się postarasz, jak będziesz cierpliwy, to, to, to też możesz żyć aktywnie. Niepełnosprawność nie musi oznaczać końca świata. To miłosierdzie to jest zwykła, prosta, taka codzienna, codzienna sprawa, że trzeba zaczynać od od małych rzeczy i każdy powinien brać na, na swoje plecy tyle, ile jest w stanie unieść. Jeżeli jesteś w stanie być, nie wiem, chirurgiem, ratować w ten sposób życie, rób to. Jeżeli masz predyspozycję do tego, żeby pojechać na, na misję do, do, do krajów, gdzie bardzo źle się dzieje i stykać się z tym cierpieniem, zmieniać je jakoś, to rób to. Ale jeżeli nie jesteś w stanie, to bądź miłosierny na co dzień, nie wiem, idąc do, do sklepu po bułki, spotykając sąsiada, który cię wkurza, yy, czy jakąkolwiek inną osobę, po prostu próbuję emanować dobrem. Myślę, że Światowe Dni Młodzieży to nie jest miejsce dla, e, znaczy, to nie jest miejsce dla, dla ludzi świętych. Tam będzie bardzo wielu ludzi, którzy poszukują. Każdy tam przyjeżdża po coś. Czasem jest tak, że ta motywacja może być sprzeczna. Może być tak, że ktoś sobie przyjedzie z Brazylii do, do Krakowa, bo usłyszy, że w Polsce są piękne kobiety, więc może jakąś poderwie. A może być e, tak, że szukając dziewczyny, no że tak powiem, w przenośni znajdzie Boga.
Jasiek od wielu lat udowadnia, że nie ma granic, które mogłyby zatrzymać miłosierdzie.
A na kolejnej stronie dzienniczka historia naszego studenckiego kolegi, który doskonale rozpoznaje zapach miłosierdzia w kuchni pełnej smaków.